Dzień dobry, moi drodzy. Przed nami książka Uzdrawianie metodą dwupunktu. Znaczy, powiem tak, bo o dwupunkcie mówi się bardzo dużo i jak ktoś się interesuje tą metodą, to jest bardzo dużo warsztatów, bardzo dużo pozycji na rynku, bardzo dużo linków na YouTubie, gdzie można sobie to zgłębić. No niemniej jednak ja tutaj pokażę Wam, bo ja do tego filmiku przygotowywałam się chyba, nie wiem, parę miesięcy i testowałam różne metody, jak, jak ten dwupunkt wykonywać. Ale mi chodziło tutaj o to, żeby znaleźć taką metodę, którą Wam dam do domu, która będzie mogła dla Was pracować, gdzie nie potrzebujecie właśnie dodatkowych rzeczy, dodatkowych, dodatkowych szkoleń. Oczywiście no, to, to jest tak, że im więcej wiemy, tym lepiej, ale jakby jest, ja myślę, że dwupunkt jest tak prosty, na tyle co ja go rozumiem, to według mnie on jest tak prosty, że można go wykonać samemu w domu. I znowu na YouTube jest bardzo dużo linków na ten temat i oni Cię tam poprowadzą. No mniej, niemniej jednak założenie tej metody, na tyle co ja to rozumiem, jest takie, że najtrudniej, znaczy właściwie to nie wiem, czy najtrudniej, bo to chyba dla każdego różnie, ale jakby chodzi o to, że siadasz sobie w pozycji medytacyjnej, czyli jakiej, jak tam Ci wygodnie. Oni tam mówią, że ważne jest to, żebyś miał coś z tyłu, czyli żeby to nie było tak, że, że jak się tam będziesz chciał oprzeć, to nie będziesz miał czego, czyli zabezpieczyć sobie plecy, bo energetycznie może, może tutaj wypiąć trochę. I chodzi tutaj o to, że zamykasz oczy i jakby ćwiczenie relaksacyjne. Każdy już ma pewnie swoje wybrane. Uspokajasz się, wyciszasz się, pozwalasz, żeby te trudne rzeczy odchodziły, jakby po, pozwalasz sobie na to, żeby odpiąć się od tej rzeczywistości. I sobie siedzisz w tym stanie relaks- zrelaksowany. Jeśli nie umiesz tego zrobić, to dobrze jest znaleźć sobie metodę, która będzie cię, która Ci w tym pomoże, tak? No ale zakładamy tutaj, że już to umiesz zrobić. No i teraz sobie tę świadomość rozkładasz po ciele, nie? Czyli jakby, ja, ja to mówię, włączamy całe ciało, czyli przechodzisz sobie tą świadomością od stóp przez kolana i przez tam wszystkie te partie i dochodzisz do głowy, nie? No i jakby już znajdziesz się w tej głowie, to, no to wtedy sobie uświadamiasz pewne rzeczy, ale je puszczasz.
I teraz yy, pierwszy, wydaje mi się, trudny moment to jest taki, że musisz zejść na poziom serca. I autorzy dwupunktu podają tu metod mnóstwo. Na przykład wyobrażasz sobie windę. Także wsiadasz, ty mały ludek, wsiadasz sobie w tą windę i zjeżdżasz na serce. Jedna z moich nauczycielek mówi, że dobrze jest wyobrazić sobie, przypomnieć sobie kogoś albo, albo istotę, bo nie musi być to osoba, może być to na przykład zwierzątko, które kochasz miłością bezwarunkową i wtedy automatycznie dostrajasz się do energii serca. Jakby chodzi, efekt ma być taki, że jesteś w swoim sercu i zaczynasz oddychać tym sercem. I w pewnym momencie zauważysz, że jesteś wszystkim, co cię otacza. Jesteś całą przestrzenią i wibrujesz sercem, czyli otwierasz czakrę serca. Yy, I dalej, jak jesteś w tym polu, już jak ta twoja świadomość jest w polu serca, to łapiesz dwa punkty. Pierwszy punkt to jest stan, w którym jesteś dzisiaj. Na przykład jeżdżę starym Fiatem. I drugi stan to jest to, co chcesz osiągnąć. Czyli na przykład jeżdżę nowym Volvo. Nie? I teraz w zależności od tego, co poczujesz, bo niektórzy pokazują, że ta metoda tu już może zostać i po prostu wyrażasz silne życzenie, żeby te rzeczy się połączyły, tak, żeby, żeby, żeby było prze, przetransformowanie stanu A w stan B. Czyli wtedy mówisz, dobra, to ja proszę, żeby to się zmieniło i wychodzisz, zostawiasz, wracasz do życia. Kto inny uczy tej metody w taki sposób, że, że te dwa punkty próbujesz, próbujesz połączyć. I jak Ci nie wychodzi, nie udaje się to zrobić, bo nie robisz na siłę, nie? Tylko jakby badasz to, czy to się da zrobić. I jeżeli się nie da zrobić, no to znaczy, że masz opór, tak? A jeżeli się uda zrobić, tak? To zamykasz i akceptujesz to, że te dwa punkty się połączyły i wychodzisz. I teraz jak o tym mówię, to myślę sobie, że tam na tej płaszczyźnie zachodzi mnóstwo procesów kwantowych. Ale nie o tym w ogóle jest ta, ten filmik, tak? Bo ja tutaj, ten filmik jest na mojej stronie i ja tam odsyłam ludzi, którzy chcą zrobić coś sami.
I ten filmik ma Wam pokazać, że istnieje taka metoda i jak Wam się mniej więcej spodobało to, co ja tutaj mówię, to sobie tą metodę znajdźcie na przykład yy, u ludzi, którzy robią prowadzone sesje. A moim celem nie jest tutaj to, żeby wytłumaczyć dokładnie na poziomie fizyki kwantowej, jak to działa, nie? Bo to jakby na pewno jest ktoś, kto to zrobił i trzeba sobie taki filmik odnaleźć. Niemniej jednak metoda, jak każda, ma swoich zwolenników i przeciwników, tak? Bo, bo jakby no od Ciebie zależy, czy jesteś w stanie się otworzyć na to, żeby to zostawić i powiedzieć, a niech się dzieje, nie? Bo wiele z nas, wie, wie, wiele osób jakby nie ma takiej łatwości w tym, żeby to zostawić, tylko wolą metody, gdzie jakby wychodzi na przykład ten opór, tak? Albo na przykład jak Ci wyjdzie opór, no to idziesz dalej i po, tutaj jestem, jesteś ten, ten, który ma opór, a tutaj jesteś ten, który nie ma tego oporu, nie? I jakby też prosisz, żeby ta sytuacja się uzdrowiła, żeby, żeby tutaj było, e, po, połączyły się te dwa stany. Metoda. Niektórzy załatwia, mówią, że załatwiają sobie całe życie tą metodą, że po prostu metoda jest najlepsza dla nich i działa zawsze, i działa wspaniale i cudownie i jakby nie wyobrażają sobie żadnej innej. Inni mówią, że ta metoda działa, no tak, no nie, nie są do niej przekonani. Sprawdź sobie sam, czy sama. I życzę miłych wrażeń. Wszystkiego dobrego. Subskrybujcie, lajkujcie i bądźmy w kontakcie.